To jest grzanie. Jak będzie Wam zimno, trzeba wcisnąć i przekręcić. Usłyszycie pstrykanie i później takie bum. To znaczy, że się zapaliło. No jest teraz, nie wiem, plus ile, ale <laughs> na pewno nie będę grzał, żeby Wam pokazać, no bo nie zobaczycie, że jest grzanie. Tutaj jest czapka kapitan. Możecie sobie tutaj wsadzić co chcecie. My nie używamy telewizora, więc go tutaj nie znajdziecie. Tutaj są cargo z makaronami oczywiście. Czym chata bogata, korzystajcie, jak macie potrzebę. Sztućce. Zaraz ze zmywarki przyniesiemy resztę. Tutaj będą zaraz garnki się znajdowały. Chyba że nie, zostawimy je na dworzu, tutaj w kuchni letniej. Oczywiście tutaj jest też kuchnia. Tu jest zlew. Tu jest kuchnia. Nie polecam Wam tutaj zbyt ciężkich rzeczy zrzucać w ten zlew, bo się po prostu to zatka, to jest wszystko, wszystko ma przekrój palca. Można umyć naczynia tam u landlorda naszego wspaniałego w zmywalni. Okno dachowe otwieramy poprzez naciśnięcie, przekręcenie klameczki, naciśnięcie, przekręcenie klameczki, ciach, do pozycji otwartej. Tutaj są jeszcze takie rygielki, z których bardzo rzadko korzystamy. No i potem tą dźwignię po prostu wypychamy do góry i mamy otwarte okno dachowe. Bardzo dużo się z tego korzysta. Bardzo to jest fajne. Mieliśmy w poprzedniej przyczepie bez okna dachowego i było słabo. Tutaj okno dachowe jest wyposażone oczywiście w roletę, żeby się nie ugotować, jak już jest za dobrze. Ona chodzi z lekkim oporem. Tu jest moskitiera. Roleta do moskitiery zamyka się w ten sposób. I przy otwieraniu trzeba tutaj nadusić i tą roletę odsunąć. Moskitiery i rolety mają wszystkie okna. W różnym są one stanie. Ciach. W ciągu dnia, jak wychodzicie, warto sobie zasłonić. Wtedy się to wnętrze mniej nagrzewa. W trakcie i na koniec waszego wyjazdu będziecie musieli opróżnić kibel. Kibel jest tu. Na dole jest klamka żółta.
Ciągnie się za klameczkę do góry i kibel wyjeżdża. Później po prostu się go wsadza. Przy wylewaniu kibla trzeba odkręcić to. Ciach. Tu się odkręca. Jak już się kibel przechyli, żeby się wylewał, tak? To trzeba nacisnąć ten żółty guzik, on to jest od powietrza, czyli to się wtedy tam w miarę sprawnie wylewa. Do kibla jest niebieski płyn, który będzie w przyczepie na Was czekał. Musimy w tej chwili go też dokupić. Tutaj będą wszystkie naczynia. Tu jest ta nasza kuchnia letnia, którą zmontowałem. Macie tam do robienia.